Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie kolejny odcinek z mojej serii LEGO Marvel's Avengers Zwiedzanie Otwartego Świata. W ostatnim odcinku zwiedzaliśmy sobie Waszyngton i tak jak widzicie, już nam bardzo niewiele zostało do skończenia go na 100%, tam raptem jeden złoty klocek, dwie postacie i tam coś. Tak jak widzicie, więc skończymy sobie dzisiaj ten Waszyngton już na 100%. Po prostu zabrakło wtedy w tym odcinku kilku minut, ale ja miałem pilne, musiałem wyjść po prostu, no i wiecie, jak to wyszło. Już nagrałem dla was dwa te DLC nowe, co wyszły. Pakiet Mistrzów Zła właśnie, mamy tutaj, gramy Czarnym Rycerzem. Pakiet Mistrzów Zła i pakiet klasycznej Kapitan Marvel. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście, to polecam obejrzeć, jest w playliście. Może znajdziecie to...
I guess you don't get what I mean.
Ooh, blazes.
Znajdziecie to w... O, nowa, to zróbmy sobie tą misję.
You know what I hate? People impersonating superheroes. And I'm not just talking about those street performers in the cheap costumes. Let the copyright lawyers deal with those guys. Nah, the costumes are spot on, but their personalities are just a teeny... Ooh, blazes!
Okej.
I know he looks like the genuine article, but don't let him fool you. I can tell these fault creeps a mile off.
Okej, no to musimy walczyć w takim razie z fałszywymi superbohaterami. I właśnie, że jeżeli jeszcze nie widzieliście tych dwóch pakietów DLC i w ogóle jeszcze wcześniejszych, to polecam wejść sobie w moją playlistę LEGO Marvel's Avengers DLC po polsku.
This monster's even meaner than the real deal.
W tej playliście znajdziecie wszystkie moje DLC, które nagrałem. W tym odcinku skończymy już sobie Waszyngton, a potem
Just 3 more days till my retirement.
prawda, pozwiedzamy chwilę Manhattan jeszcze w tym odcinku. A po skończeniu tam, Helicarrier, zajmiemy się już Helicarrierem, skończymy Helicarrier.
Alien? Oh, what? You guys can't expect me to fight myself. Hey! Watch which Nova you're hitting. I'm the good one, remember? Oh, here, would it help if I did this as a reminder? I'm the good one, I'm the good one, I'm the good one, I'm a good one! Ah, never mind.
Więc wiecie, czyli w tym odcinku kończymy już na 100% Waszyngton. Potem pozwiedzamy sobie, potem skończymy Helicarrier.
All right. I think that's the last of them. Actually, it'd be great to have a clone to take all those little hero jobs.
Okej, mamy nowe. Okej, tam już chyba nic nie ma.
Więc jak już skończymy sobie, prawda, ten, znaczy zrobimy sobie helikarier, jak jeszcze starczy czasu, to trochę pozwiedzamy Manhattan.
Don't make me
A potem będzie odcinek 40-minutowy, w którym zrobię południową Afrykę już innym razem. I potem już będą wszystkie lokacje poboczne ukończone.
How can I be expected to combat evil without my sweet nectar?
A to już zrobiłem. Wtedy już będą jakby wszystkie misje poboczne, znaczy wszystkie lokacje poboczne ukończone.
So good to see you.
Wszystkie lokacje poboczne już będą ukończone, więc już będziemy tylko już dobijać już sobie grę na 100% w tym Manhattanie, bo wszystkie misje mam zrobione na 100%. O, tutaj jest wyścig, to zróbmy.
The most unconvincing costumes I've ever seen.
Jeszcze muszę zrobić sobie te misje z tych DLC na 100%. I potem jak już skończymy sobie naszą serię LEGO Marvel's Avengers Zwiedzanie Otwartego Świata, to obiecuję wam, że jeszcze będzie masa odcinków bonusowych. To znaczy protokół domówki, czyli wszystkie zbroje Ironmana, wszystkie pojazdy, wszystkie postacie, gameplay, taki plus fontanna monet na 100% gry w wieży Avengers. Okej, mamy helikopter dziennikarski. Plus to właśnie wieża monet, znaczy ten, fontanna monet w wieży Lego, znaczy w wieży Avengers. No i jeszcze tam, jak będziecie coś chcieli jeszcze bonusowego, to nagram. Plus oczywiście wszystkie DLC. I jak też zdobędę platynę, to też nagram właśnie zdobycie tej platyny.
How can I be expected to combat evil without my sweet nectar?
Znaczy, no...
Maybe if I look up at the sky.
Po prostu, wiecie, zrobię taki odcinek, w którym już ostatnią rzecz, ostatnie trofeum zdobędę na odcinku, dostanę w tym odcinku platynę i potem wam pokażę wszystkie, wszyściutkie trofea.
Rayburn College. State University.
A tu co? Kamera, tak?
One more person.
Zmieńmy się w czarną wdowę.
Parliamentarian?
Hey, hey, no jaywalking. It's our most important law. Hey, maybe if I look up at the sky, I'll see a superhero fly past. <laughs> What are the odds of that?
Stój tam na guziku, czarnowdowo.
Aliens in London, England?
Czekajcie, muszę ogarnąć, o co tu chodzi.
How can I be expected to combat evil without my sweet nectar?
Tutaj coś jeszcze mamy.
I'm a down on the luck kind of gal. When do I get my superpowers?
Hey, hey, no Jaywalking. It's our most important law.
Zamieńmy się może w Kapitana Amerykę.
Boy, we sure don't have buildings like this in
Czekajcie, zróbmy sobie... Nie, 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 nie. Normalnego kapitana.
What's that? Speak up, Sonny.
A dobra, potrzebujemy tutaj Hawkeye'a. A dobra, to najpierw wskoczmy sobie i wtedy może już nam się otworzy ten...
Something happened in Washington. Well, if it didn't happen in New York, it didn't happen at all.
To może już nam wtedy się jak ta czarna wdowa... Ajdź, jak ta czarna wdowa już... No właśnie, będziemy się musieli wrócić.
I'm gonna regret that.
Kurczę. O co chodzi, ludzie? No skacz tam. Aj, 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 no. Coś tu się... Poczekajcie, zróbmy tak. Może czarną wdowę weźmy.
I swear, nobody's taking that dumpster away in years.
Czemu ona nie chce skakać w tą stronę, w którą ja chcę, żeby ona skoczyła, no?
Aliens in London, England?
Czekajcie. O. Dobra. Udało się.
One of these days, I'll be the one smashing things up, and someone else will have to clean up. <laughs> Yeah, that'll be good.
A czekajcie, to się wtedy wysuwa.
Aliens in London, England? Next they'll be in Cardiff, England, or Glasgow, England.
A, dobra, bo musimy kliknąć guzik.
Johannesburg Damage Control Branch is gonna really have their work cut out for them.
A czekajcie, teraz się to nie...
Something happened in Washington. Well, if it didn't happen in New York, it didn't happen.
Okej, udało się nam. Mamy w takim razie tą postać.
One of these days, I'll be the one smashing.
Diamondback. A teraz jeszcze musimy ogarnąć tamto.
How can I be expected to combat evil without my sweet nectar?
Tutaj coś jeszcze wyżej jest, czy nie? Bo ja już tutaj nic nie widzę. A został jeszcze jeden tylko złoty klocek. O tutaj.
Hey, hey, no jaywalking. Our most important law.
Aha, dobra, nie zauważyłem tego wcześniej.
The Johannesburg Damage Control Branch is gonna really have their work cut out.
Okej, dobra, mamy to. Mamy w takim razie już ten złoty klocek. I to już chyba wszystko, tak mi się wydaje. Tak, polećmy sobie w kosmos. Mamy już Waszyngton na 100%? Mamy, dobra. To lecimy w takim razie na Manhattan. Co tu? No, trochę jeszcze tutaj nam zostało. Nawet bardzo dużo, bo mamy 61 na 140. No, trochę zostało jeszcze tych rzeczy na Manhattanie. Całkiem sporo. W następnym odcinku zrobimy sobie na 100% całą południową Afrykę.
I know you heroes are normally just flying across the sky without a care in the world, but if you've got a moment, there are some criminals close by, so, a little help?
W takim razie zróbmy sobie jeszcze te rzeczy na helikarierze. I potem jak już będziemy mieli... No właśnie, Waszyngton już mamy zrobiony. Więc jeszcze południowa Afryka nam została z pobocznych lokacji i wtedy już będziemy już mogli na spokojnie skupić się już na zwiedzaniu Manhattanu, bo wszystkie już poziomy są na 100%, mamy 84,3. No, jeszcze trochę nam zostało. Tutaj nam trochę zostało.
Zamieńmy się może w Ironmana.
Agent Roberts is once again awarded Agent of the Month for his work on his secret missions, and we are all just super thrilled for him. Really, it's marvelous.
Okidoki. Naprawiamy. Dobra. I teraz potrzebny jest nam na przykład Radioactive Man. I co teraz się nam stało? Okej. Teraz potrzebujemy chyba Ultrona. I będziemy mogli to już sobie zrobić. Tak, Ultron jest nam potrzebny. No i okej, mamy złoty klocek, kolejny, fajnie. A tutaj co jest do zrobienia? To trzeba naprawić najpierw. I teraz kapitan. I tyle, tak? Mamy już złoty klocek. To nie było trudne. Zobaczmy, gdzie jeszcze złoty klocek możemy zdobyć. A będzie też pakiet właśnie Doctor Strange z DLC. Ale to ja już wam chyba mówiłem wcześniej. A jeżeli jest w ten sposób, znaczy, że trzeba coś uderzać. Właśnie tak. Tak. Okej, mamy złoty klocek. Trzeba było uderzać te takie rzeczy, nie wiem, jak to nazwać.
Bitte beachten Sie beim Aussteigen die Lücke zwischen Zug und Bahnsteigkante.
Apologies for the interference, folks. Maybe if we hadn't spent all of our budget rebuilding everything, we could get a PA system that didn't pick up errant signals from Berlin.
Zaraz, zaraz. O, tutaj mamy Quicksilvera.
I co, już? Czy... Dobra, już nam się to aktywowało. Teraz tylko pytanie... Aha, dobra, w ten sposób. No i okej. To już chyba wszystko zdobyliśmy na helikarierze. Jeszcze wyścig tutaj mamy, to sobie zmieńmy się w jakąś postać. Potem zejdziemy trochę niżej. Wyścigów akurat zostało już nam najmniej, chyba z 7 tylko. Tutaj na Manhattanie. Najwięcej to nam zostało złotych klocków. Postaci też w sumie jeszcze trochę jest do odblokowania. Ale wyścigi idą gładko, więc nie ma problemu. No okej, mamy mały helikarier shield. No mały tak, no bo duży to by raczej się nam tutaj nie zmieścił nawet na tej platformie. No i spadamy. Zmieńmy się może w jakąś postać, o, może w War Machine z Wojny Bohaterów. Helikarierem się już chyba nie musimy martwić na razie. Tym już chyba nic nie zostało.
Witnesses are reporting lawless thugs on the loose in this area. You better see what you can do about them before things get out of hand.
Zobaczmy, co my mamy tutaj. A nie, dobra. To ten Ultron to jest słaby, weźmy sobie wersję ostateczną. Sobie aktywujmy te wszystkie przełączniki.
No i okej, kolejny złoty klocek do naszej kolekcji. A Ultron się bawi laserami i pali kanapki. W tym Nowym Jorku to taki totalny random, taki losowo te wszystkie rzeczy zdobywam. Tylko jest po prostu tyle, że wiecie, nie da się tak jakoś z jakimś ustalonym planem tutaj chodzić. Teraz jak jest tego dużo, to jeszcze nie ma problemu. Problemy się zaczną później dopiero. Jak już będę miał na przykład 3 złote klocki ostatnie i nie będę wiedział, jak je zdobyć, albo nie wiem, jakieś inne rzeczy.
Come on, come get some Kamala!
A tutaj? A, robiliśmy to już. To polećmy sobie w takim razie tu. Zobaczmy, co jest tutaj. A tu jest takie coś, czego ja wtedy nie mogłem zrobić. Spróbujmy zrobić to może jeszcze raz. A, czarna wdowa, tak? Wiecie co, ja naprawdę nie wiem, jak to zrobić. Jeżeli wiecie, to mi napiszcie w komentarzach. Bo ja nie wiem właśnie, o co w tamtym czymś chodzi.
My lawyer's gonna hear all about this.
Any chance you could grab some shawarma while you're out? Maybe some mac and cheese or falafel or... Hold up. Criminal activity detected nearby. I guess dinner can wait.
A, tu coś jest. Aha, okej, no dobra. Mamy ten złoty klocek tutaj. Tutaj też zaraz zobaczymy, czy jest jak tutaj coś zdobyć. A dobra, tu jest potrzebny kapitan.
If you'll just stop hitting me for...
Bo wiecie, większość tych złotych klocków to bardzo łatwo zdobyć. Ale są też takie, w które się ciężko.
On the plus side, I can cancel that chiropractor.
As someone with a history of being underestimated, I just have to say that I never thought you'd be able to do that in a million years. I'm just kidding. Great work. Hey, do you fancy tagging along on an official S.H.I.E.L.D. road trip?
O, dobra, super, kolejna zbroja Ironmana, bardzo chętnie.
I've just been assigned the exciting task of driving out to the desert to pick up some sort of otherworldly wrench, I think. I haven't finished reading the case file yet. Anyway, if you're free to tag along, I thought we could make a road...
Okej.
All right, Lola, let's get you filled up.
Hey, I hope you weren't trying to police officer.
To teraz już wiem, jak prowadzić ten samochód.
My cat-like reflexes seem to have failed me on this occasion.
W sensie, jak robić, żeby latał. Czekajcie, zobaczmy. To chyba trzeba jechać tak jak... Trzeba jechać według tego toru.
Better stop for some gas first. Lola's running a little low.
What's a guy gotta do to get help to cross the street?
Uh-oh, looks like trouble. These guys just keep coming.
<laughs> To było dobre. Więcej ich matka nie miała. O Boże. Dobra. Rozwalmy tych tutaj typków.
Guess you punks didn't bank on S.H.I.E.L.D. being here, huh?
Zrobimy tą misję, już się zbliża koniec odcinka. W sumie to nie wiem, ile już odcinek czasu trwa, bo mi się coś tam znowu z aplikacją rozłączyło, ale na moje oko jeszcze zostało tak z 6 minut. A ten tutaj przełącznik dla kapitana to też po co jest?
I gdzie jest ostatni?
I think we're in the clear. You know, this seems to happen every time I stop for gas. I'm sorry, I know you had your heart.
Okej, Iron Man Mark 40. Więc mamy już kolejną postać. Znaczy kolejną zbroję dla Iron Mana. Może teraz sobie zrobimy tutaj. <laughs> Dziwny ten złoty klocek do zdobycia. Już to wszystko? Okej, to było śmieszne nawet. Jeszcze zdobądźmy sobie... Tutaj mamy kolejną zbroję Ironmana. Zaraz się jej przyjrzymy. Zaraz się jej przyjrzymy. Miałem na myśli. Tymczasem lećmy za tą strzałką.
Sokovia? Where's Sokovia?
O, to jest zbroja taka Quicksilverowa, więc spoko. Znaczy no może nie biega aż tak szybko jak Quicksilver,
This is just fantastic.
ale powinien dać sobie radę. Mam chociaż taką nadzieję. Tam był też Fin Fang Foom. Też bym go chętnie zdobył.
Might I borrow you for a moment? Don't worry, it's not anything too taxing.
Dobra, udało się.
Just a little brain surgery.
Good morning. Or good evening.
Już sam nie wiem, gdzie jest ten Fin Fang Foom. Może jeszcze sobie coś jednego zrobimy i skończymy ten odcinek.
I've made my mind up. Today I'm not going to mess up anything.
Zróbmy sobie tutaj ostatni złoty klocek i już kończymy odcinek, nawet nie wiem, ile trwa.
<sighs> A rent-controlled apartment. That's my goal in life.
No i okej. To by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i widzimy się w następnym odcinku, w którym zwiedzimy sobie południową Afrykę. Cześć!